Czas zniechęcił mnie do zbędnych przekąsek.
And that will supposedly change my thoughts on having a snack. The last time I made a collage was when I was about probably 7, and I think it included pasta and spray paint.
Ostatni raz robiłam wyklejankę w wieku 7 lat, używając makaronu i farby w sprayu.
No pasta this time, it's a carb-free collage is what this is.
Tym razem przygotowałem pracę wolną od węglowodanów. Fern pozuje do zdjęć na okładkę Cosmopolitan. Dotąd nie miała nic w ustach.
This will be propped up if anyone wants to try out the theory.
Ciekawe, czy to działa.
If you think, oh.
I've just ordered fish and chips.
Właśnie zamówiłam rybę z frytkami.
I feel awful. Can I change my order, please, to lettuce?
Czuję się wstrętnie. Lepiej wezmę listek sałaty.
Posh says, don't eat fish and chips.
Posh odradza frytki.
Have a salad and a grape instead.
Zjedz sałatę i winogrono. Podczas robienia makijażu Fern stosuje słownikową metodę odwracania uwagi.
Look what I've just turned to.
Trafiłam na głodny.
Hungry.
Oh my God.
That's a sign that I should eat food, surely.
To pewnie znak, żeby zjeść.
This is reverse. This is backfired big time in my face.
Albo wręcz przeciwnie. Fern jedzie do radia, gdzie wspólnie z Regim poprowadzą audycję. Jest zmęczona i rozkojarzona.
How are you doing? We'll take that to make it another week at number 1.
Oto kolejne wydanie naszej listy przebojów.
Here we go.
Dieta przewiduje na ten dzień tylko 200 kalorii. To odpowiednik paczki chrupków i jabłka.
That is so miserable.
Koszmar.
Then you get three of them all day.
Tylko 3?
And a cup of soup, and then a few blueberries, that's it for the day.
Plus filiżanka zupy i kilka jagód.
Obviously, there's a lot of pressure on women in this day and age to be a certain way.
Współczesne kobiety czują ogromną presję związaną z tuszą.
What do you think about really skinny women? Is that something you find attractive?
Czy chude dziewczyny są atrakcyjne?
I like a bit of meat on the bone.
Lubię trochę ciałka.
I just like a woman with curves. I like a woman with shape.
Kobieta powinna mieć krągłości, wyglądać kobieco.
I like a woman to look womanly. I don't understand why you'd want to look anything else than what is traditionally womanly.
Nie rozumiem marzeń o patykowatej sylwetce.
Almost all of my friends will say that they like women with curves.
Większość facetów woli normalne kształty. Fern zjada pierwszy ciepły posiłek. Zupę, czyli 90 kalorii.
Oh, it's really hot, but it's really good.
Gorąca, ale pyszna.
I'm so hungry.
Umieram z głodu. Pod koniec audycji trudno jej się skoncentrować.
I just revealed the number. What one was it?
Pomyliłam pozycję na liście.
5 before 6.
Podałam piątą przed szóstą.
Just terrible.
Fern very rarely makes mistakes.
To nie w jej stylu, więc kładę to na karb pustego brzucha.
So the only thing that I can put it down to is the fact that her mind was on her stomach. It's the sort of thing that never really happens with Cotton, you know?
Cotton nie popełnia błędów, więc tym bardziej ją zabolało.
And yeah, I think that really wound her up. And without a doubt, her head was elsewhere, you know?
Nie mogła się skupić.
<sighs> Quite frankly, today has been hell.
Koszmarny dzień.
<sighs> I've never not enjoyed work so much, because I just felt like I wasn't putting everything that I could into my job, and I don't like feeling like that.
Nigdy praca nie przysporzyła mi tyle przykrości. Nie potrafiłam się zaangażować. Straciłam sporo nerwów.
Just weird. Just end up feeling quite emotional and all over the place.
Nie wyobrażam sobie, jak można tak żyć na co dzień.
I don't know how people go through, you know, I don't know how people go through this every day, living like this. It's just too intense.
Początki diety okazały się trudniejsze niż przypuszczała.
You know, I'll have times when I think, oh, I'll just eat a bit healthier for a while, or I'll not eat so much chocolate or not drink so much booze or whatever.
Miewałam myśli, że powinnam się lepiej odżywiać albo ograniczyć czekoladę czy alkohol.
But if I slip, it's not the end of the world.
Jednak nie uważałam potknięcia za koniec świata.
Whereas I think if you start creating these harsh boundaries, it starts to play with your head a bit.
Wyznaczanie sobie takich granic okazuje się bardzo niebezpieczne.
And that's where I think it gets very dangerous.
Im więcej się o tym myśli, tym łatwiej wpaść w spiralę.
I think the more time you give it, then the worse and worse it becomes, and you can spiral into something quite different.
Dla wielu dziewcząt nie ma już odwrotu. Anoreksja zbiera większe żniwo niż inne choroby o podłożu psychicznym. 1 na 5 zdiagnozowanych dziewcząt umiera. Fern nawiązała kontakt z mamą i przyjaciółką dziewczyny, która przypłaciła dietę śmiercią.
You know, see how anorexia has affected her family and what it was like just, you know, being so close to somebody who, you know, has had it, and I'm quite nervous, really, sort of quite anxious about it all.
Sprawdzę, jak anoreksja wpłynęła na jej rodzinę. Zobaczę, jak wygląda życie z kimś tak chorym. Denerwuję się przed tym spotkaniem. Sophie uczyła się w szkole weterynaryjnej. W wieku 17 lat rozpoznano u niej anoreksję. Zmarła zaledwie 2 lata później, ważąc 28 kg.
Hi, Roz!
W domu czeka jej przyjaciółka Cassie. Ona również chorowała na anoreksję. Ocknęła się po śmierci Sophie.
So you lost Sophie to anorexia. How long ago was it now?
Kiedy zmarła Sophie?
Just over 2 years ago.
Ponad 2 lata temu, 21 grudnia 2006 roku.
It was 21st of December 2006.
And how old was she at the time?
Ile miała lat?
She was 19.
19.
19.
Mm.
And, I mean, is there any way of knowing, like, what do you think, was there a trigger or something that happened in her life to make her go down this route, or?
Jak sądzisz, co wyzwoliło chorobę? Sprawiło, że do tego doszło.
This is what she told me anyway, that she'd started to lose the weight to get a flat stomach.
Odchudzała się, żeby mieć płaski brzuch.
I think it was the Britney Spears and the low jeans, because she had her belly out, and at that time that was really, really fashionable.
Wzorowała się na Britney Spears, która nosiła biodrówki i odsłonięty brzuch. Taka moda.
And then she found other people were complimenting her on how she looked good because she was slim.
Wielu ludzi komplementowało Sophie, że jest szczupła i świetnie wygląda.
And she just felt that she had found something that she could do really well.
Wciągnęło ją.
Do you think that Sophie ever sort of went on the website, like pro-anorexic websites and stuff, for information or...
Wchodziła na witryny pro ana w internecie?
I think she probably did,
Tak sądzę.
Yeah.
although obviously she wouldn't have told me about it.
Oczywiście nie wspominała o tym, ale zawsze szukała wsparcia dziewczyn w podobnej sytuacji.
And I think once you've got anorexia and you're with other girls, I think they all share information on these websites and tips and things, maybe.
Mm. Yeah. Did you sort of talk a lot about... I mean, did you go on the websites?
Rozmawiałyście na ten temat?
Did you chat to Sophie about it at all?
Wchodziłyście na takie strony?
I went on the websites before I went into hospital, before I met Sophie, and I was addicted to the websites.
Odwiedzałam je przed pójściem do szpitala i poznaniem Sofii. Uzależniłam się.
Really?
You could post up about what your intake was for the day, and
Dziewczyny wpisywały, co zjadły.
Did you do that?
Ty też?
and you can post pictures up of yourself, like ribs and shoulders and things like that.
Tak. Umieszczałyśmy zdjęcia żeber i ramion.
I mean, it was awful, but at the time, it was what I wanted to be like.
To było okropne. Ale wtedy pragnęłam upodobnić się do innych.
And these girls would say, I'd say how much I weigh, and they'd say, no, you've got to lose more than that.
Mówiłam, ile ważę, a one radziły mi głodować.
You can do it, kind of thing.
It's awful, isn't it?
It was something that I thought would help me lose weight, and it did.
Uważałam, że to pomaga chudnąć. I rzeczywiście.
<laughs> And it nearly killed me.
And
Prawie mnie zabiło.
do you miss her a lot?
Brakuje ci Sofii?
Yeah, because she's really helped me, like, get to where I am now, because I think that without her help, and even though it's such a dreadful thing that's happened, I think that has been my turning point, and
Pomogła mi wydobyć się z bagna. Zabrzmi okropnie, ale bez niej i tego, co się stało, byłoby zapewne po mnie. Teraz żyję także dla niej.
I'm just want to live my life for me as well as for Sophie. So, yeah.
Definitely. Good for you, darling.
Yeah.
So how, I mean, I'm just so astonished by the speed of how she got ill.
Zaskoczył mnie szybki rozwój choroby.
So how long was she just sort of dieting for before it started to get dangerous, do you think?
Jak długo zwyczajnie się odchudzała, zanim wpadła w pętlę?
Probably only about 2 or 3 months.
Ze 2-3 miesiące.
Really?
Yeah, it couldn't have been more than that because, you know, I have photographs of her in the August when we went on holiday, and she was perfectly normal.
Nie więcej, bo znalazłam zdjęcia z sierpniowych wakacji, na których wyglądała normalnie.
And between the September and November, she'd lost 1.5, 2 stones.
Od września do listopada straciła 12 kilogramów.
Oh, my goodness.
And she said, well, I do want to get better. So I'd say, well, just eat a bit more food.
Martwiła się, więc radziłam, żeby więcej jadła.
And she said, no, I can't. I think she did want, I mean, even on the day she died, she was talking about what she was going to do.
Odrzekła, że nie potrafi. Chciała wyzdrowieć. Nawet w dniu śmierci snuła plany na przyszłość.
Really?
Sorry. I'm sorry.
Oh, don't be silly. Don't be silly.
She was so bloody ill, she couldn't even lift her head up when she was talking to me, and it's just awful.
Była tak słaba, że nie mogła unieść głowy. Straszne.
Stop for a minute.
Just the saddest thing ever.
To takie smutne.
It was just incredibly sad meeting her, and scary to know that that can happen so quickly, that someone can go from being,
Przeraziło mnie, jak szybko potoczyła się ta historia. Zwyczajna, wesoła nastolatka wsiąkła bez reszty w pro-ana.
you know, a normal, happy teenager to then getting sort of sucked into this world. That's just absolutely terrifying.
Koszmarne.
But just so, so sudden, so, so sudden.
Ta kobieta straciła córkę.
And now she hasn't got a daughter.
Spotkanie z Ross i Cassią pchnęło Fern do pewnej decyzji.
I'm not doing it anymore. I'll never ever do a crash diet or any sort of diet again.
Koniec. Już nigdy żadnych radykalnych diet.
Just no way.
Nie ma mowy.
Just, it was horrible.
To zbyt straszne. Za chwilę sprawa nabiera osobistego wydźwięku.
Oh my God. What the hell is my name doing in there?
Co ja tu robię?
It's a terrifying thing to
Z przerażeniem przeczytałam te okropieństwa pod moim zdjęciem.
read, so I can't imagine who writes the stuff on them, who puts the pictures up, who runs them.
Nie wiem, kto za tym stoi. Fern dociera do autorki strony pro ana.